<coughs> Witam wszystkich. Zagrajmy w Goblins trzy. Trzeba kontynuować to, co ostatnio zakończyłem, a właściwie czego jeszcze nie zakończyłem, a należy to kontynuować. Sądzę, że wszystko już mam, co mi jest potrzebne, a właściwie jedną rzecz. Bizoo. Bizoo używamy na Kolosusie. Oj tak. O i teraz będzie wczytywanie, ponieważ troszkę się zmieni się sceneria. Dobra. Mogę powiedzieć, że teraz wszystko będzie się odbywało na twarzy właśnie yy, yy, Colossus'a. Colossus. Yy, no i za chwilę wszystko się wyjaśni, co będziemy tam robić, co musimy znaleźć i takie tam. Na razie wczytywanie, nie wiem dlaczego zniknęła ikonka wczytywania, a nadal się wszystko wczytuje. Trochę minęło od nagrywania. I teraz chyba przez jakieś pięć dni nie było w ogóle odcinków z Goblin trzy, tylko same Dungeon Keeper. No ale okej. Jesteśmy na twarzy Kolus, Colossus'a. I sterujemy teraz Bizoo. I teraz należy sobie przypomnieć co nieco. Okej, tu nic. Eee... Dobra, moje pytanie brzmi. Okej, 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 już mi się przypomniało. Eee... Musimy otworzyć sobie ten ząb. Nie wiem, czy dokładnie ten, chyba ten. Tak. Prowizoryczne drzwi, z których wyciągamy zapałkę. Nie, zapałkę. Skąd w ustach zapałka? Wykałaczkę. Używamy ją na oku. Nie wiem, co to jest to na oku. Zaraz się wyjaśni. I używamy kołnierza. Czy to jest dobry moment?
Nie, <laughs> to nie ten moment jeszcze. Musimy wejść do ucha. Tylko kto wie do którego. Raczej do prawego. Nie wiem, czy się da. Ale da się. Ale wtedy w ten sposób wyjdziemy przez nos, a mi chodzi o to, by dostać się do tego oka, które jest teraz podtrzymywane przez wykałaczkę. Pojawił się tutaj, y, pojawiła się tutaj wesz, y, albo pchła, nie wiem. I teraz jest problem, bo coś poszło nie tak. Ponieważ wchodząc tutaj, powinny... Oko? No okej, i jest problem. Niech no ja się zastanowię. <laughs> Okej, bierzemy wykałaczkę, bo póki co nie ma jakiegoś innego pomysłu. I musimy znowu natrafić na tą małą wesz. Tutaj będzie taka rodzinka właśnie tych, yy, tych, tych wszów. I musimy się ich wszystkich pozbyć. Najpierw oczywiście będą młodzi, potem będą starzy. Okej, tutaj będzie się trzeba troszkę pospieszyć, ponieważ będą się one pojawiały w zupełnie innych miejscach na danej scenerii. Nie, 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 mini bu-, mimi bugi, idź do niej. A, no i uciekły. Tu, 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 tu. Ja wiem, że z tym miałem problem, ale nie aż taki wielki. Chyba mi się coś przypomniało. Wejdź tu. Aj, nie tu. Co to było? Inaczej, jeszcze raz. Druga próba. Szlak, co ten telefon tak głośno gra?
Druga próba ze wszami. Bizoo. Okej. Bizoo! Co ty wyprawiasz? Pozbądź się go. No, teraz co sobie możesz. Jeśli nie pozbędziemy się tych wesz, wtedy będzie się działo to. Chodź tu, Bizoo. Nie ty. Pokażesz, czy nie pokażesz? No pokażesz. Hej, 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 bez przesady. Nie histeryzujemy. Jeszcze. Jeszcze raz chcę małego. Okej, jest mały. Bierzemy wykałaczkę. I walimy go w łeb. No czemu by nie? <laughs> Jak się odstresować? <clears throat> Walić małą pchłę w łeb. Teraz do Mimi. Leć tam. Nie wygaduj głupot, że się nie da. Wszystko się da, tylko jesteś zbyt leniwy. Zresztą tak jak ja. Co jest? Wiem, że trochę zbyt wolno to robię, ale, ale bez przesady. Próba numer trzy. Junior. Potem jest Boogie Senior. Buggy. Boogie. I teraz są Lili i Mimi Boogie. I z nimi jest problem. Chyba się trzeba najpierw pozbyć tej, a teraz dopiero tej. No, biją! Oh, man. No, jakiś błąd graficzny. Pewnie widzicie tutaj te gwiazdki. Właśnie o ten błąd mi chodzi. Kurka wodna. To jest potwornie trudne. Nawet przy pomocy myszki. No, bij go. Trochę to denerwuje, że trzeba czekać, aż y, cała ta animacja uderzenia się skończy. No ale dobra tam. Teraz biją! Bij! Podziękował. Teraz mamy Mabuk, czyli matkę tych całych bugów. Mabak, Mabuk. I stary Bóg. Pabuk. Bij dziada.
W ten sposób pozbyliśmy się całej rodzinki wesz za... szlak. Za czwartym razem. Jednak dalej się będą pokazywali, nie wiem, czy to błąd. Dobra, teraz co z tym uchem? Ech, źle. Co z tym okiem? Bizoo. Trzeba było spojrzeć w to oko. Okej, wszystko się wyjaśniło. Teraz, teraz, teraz. Którym uchem? Tym uchem trzeba wejść. Bo jeśli wejdziemy w prawe ucho, znaczy z tej perspektywy w prawe, a w rzeczywistości lewe, yy, wtedy wyjdziemy nosem. A tego nie chcę. To znaczy, że to jest... Aha, to jest chyba ściana po prostu z tyłu. Za chwilę się zajmiemy tym piaskiem. A właściwie już teraz. Idziemy do włoska, ciągniemy go. Jak wiadomo, powstanie łza, ponieważ pokazałem to przed chwilą. Idziemy na górę. Idziemy na górę, Bizoo, rusz się. Kopiemy i dzięki temu piasek spada na kołnierz. Teraz my musimy się w ten sam sposób przetransportować. Leć już. Okej, i teraz my wchodzimy na łezkę. Oczywiście kopiemy ją. Ej, kopiemy, zjeżdżamy na dół. Zium. Prawdopodobnie gdybyśmy się nie pozbyli tej rodzinki yy, wesz, wtedy by nas babak zrzucił z tej łzy i moglibyśmy tam się bawić w nieskończoność. Rzucamy to na dół. Tak. Na razie zostawiamy Bizoo w spokoju. Wracamy do Blounta oraz do Oi. Ponieważ teraz tu będziemy się troszkę bawić. A później wrócimy znowu do Bizoo. Jak tam czas? Prawie cały odcinek. Ale co tam? Tu, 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 tu.
No, tradycyjnie oczekuję, aż się wczyta gra. O, kurczę. I pech chciał, że po prostu nie chce mi działać DOSBox. A tak bym na pewno już miał nagrane całe Goblins trzy. To bardziej niż prawda. No, na sto procent niemal. Okej, co my tu mamy? Tutaj... E, nie wiem, czy to będzie widać. Na pewno to będzie widać. Wystarczy się troszkę przypatrzeć. Tutaj mamy właśnie piasek. Bierzemy go. I wrzucamy w maszynę te wszystkie yy, kółka zębate. Pyk. Okej. Teraz musimy uruchomić maszynę. Możemy użyć różnych sposobów. Ja użyję oję do tego. I możemy sobie teraz zobaczyć efekt naszej pracy. Bum. Maszynka się rozleciała, a my bierzemy sobie jedną z kółek zębatych. Idziemy na górę do gadającego robota. Forbalu znowu wpadł jakieś tarapaty. Nasz stary kumpel. Czy... Okej. Tu musi być sposób na to. Czy to jest ten sposób? <laughs> Nie, to nie ten sposób. Nie, tutaj chyba po prostu musimy użyć szprychy. Szprychy. Musimy użyć e, kółka zębatego. Nie. Kurczę. To się jakoś otwierało. To znaczy go. Mm. Knife? Oh yeah! O to chodziło. I wkładamy oczywiście kółko zębate do środka, które jakimś cudem ustala, ustawia się w dobry sposób i robot zaczyna gadać. Ale niestety się psuje.